Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam opisać usterkę, która sprawiła mi dość dużo problemu w Megance dwójce jeden dziewięć D C I, szóstka skrzynia. Mianowicie e, objawy usterki. Nie mamy światła wstecznego. Pierwsza sprawa, pierwsze co sprawdziłem, czy żarówki się nie przepaliły. Żarówki były ok, nie było z tyłu prądu, więc kolejna sprawa, skrzynka z bez-, bezpiecznikami i sprawdzenie, czy bezpiecznik się nie przepalił. To jest ten czwarty bezpiecznik tutaj, dziesięcioamperowy. Bezpiecznik był ok, więc kolejna sprawa. Być może czujnik biegu wstecznego nawalił. Czujnik biegu wstecznego. Gdzie ja go mam? Tu. Tak jak widzicie, czujnik jest zwarty. Niestety, zwarliśmy go. Najpierw sprawdziliśmy, czy jest napięcie. Napięcie było zarówno tutaj na kostce, jak i oczywiście na bezpiecznikach. Ale światła z tyłu tak nie świeciły, napięcie nie dochodziło. Teraz tak, ja miałem dwa czujniki. Cza-, niebieski i czarny. Co się okazuje? W Renówce, tutaj w tej Meganie, jak i w Scenikach są dwa czujniki. Czujnik położenia biegu neutralnego i czujnik biegu wstecznego. Jeżeli nawalił Wam czujnik położenia biegu neutralnego, to zarówno nie będziecie mieli, to jest ten niebieski czujnik, to zarówno nie będziecie mieli świateł wstecznych, jak i nie będziecie mogli odpalić auta na zapłonie, czyli wrzucacie bieg, nie wciskacie sprzęgła, tylko wciskacie hamulec i auto powinno zostać na zapłonie. Natomiast w przypadku, kiedy ten czujnik się uszkodzi, to silnik zaczyna kręcić. I to jest właśnie objaw, który pozwala Wam zdiagnozować, że ten czujnik jest do wymiany. Tutaj mamy właśnie czujnik, czujnik położenia biegu neutralnego. Aby mieć do niego fajny dostęp, musicie wyciągnąć akumulator, przesu-, tutaj przesunąć czujnik ciśnienia, czy tam podciśnienia, wyciągnąć komputer silnika. No to chyba tyle. Jeszcze zejdę do kanału i pokażę Wam, gdzie się znajduje czujnik wstecznego. Tam widzicie to miejsce, z którego wyciekał olej.
To jest właśnie w tym miejscu był wkręcony czujnik wstecznego, nie? Także tutaj dochodzicie. Tam jest klucz dwadzieścia jeden i chyba do góry też jest dwadzieścia jeden. Także musicie mieć taki długi e, klucz, dwudziestkę jedynkę. Zrobić zdjęcie takiego klucza i wrzucę. I na końcu jeszcze Wam pokażę, jak to wszystko powinno działać po naprawie. Dzięki. Ok, teraz Wam pokażę, jak to powinno dobrze nam tutaj działać. Sorry, jest już ciemno, ale myślę, że uda się to zademonstrować. Więc tak, macie wrzucony bieg, wciskacie hamulec i wciskacie start. Nie wrzucę. Pierwsza sprawa, nie zaczyna kręcić rozrusznik i macie włączony zapłon, wciskacie sprzęgło, start, zapala, luz. I teraz z tyłu będzie widać. O, zobaczcie sobie w lusterku. Wsteczny chodzi. Dobra. To tyle. Pamiętajcie o tym, że w Megance i Sceniku jeden dziewięć D C I e, z szóstką skrzynią są dwa czujniki. Nie wiem, jak jest w przypadku innych, to należy sobie sprawdzić, ale chyba jest tylko jeden. Tutaj są dwa czujniki i każdy ma po dwa piny. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do następnego filmiku. Cześć.